Cześć, witam wszystkich, ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Supermarket Simulator. Już trochę tutaj była cała góra tych kartonów, trochę tutaj porozkładałem. No i otwieramy sklep, ja sobie to w międzyczasie podokładam. Z tego wszystkiego, z tych całych zakupów zostało nam 1654 dolary i 22 centy, więc trzeba to jakoś pomnożyć. No trochę towaru dołożyłem, dokupiłem, dołożyłem, nie będzie wstydu. Przynajmniej tak myślę. O, już to coś wziął, zabiera. Super, panowie się ruszyli, czyli nie robię tego sam. Ja im tylko zupełnie, a oni niech tutaj działają dalej. Bo zapomniałem mąki, bo były tak skromnie, poniżej 10, więc no, tych miodowych to w ogóle nie było. Będą miały dzieci co jeść na śniadanie, a podobno niezdrowe są płatki na śniadanie, więc no nie wiem. Ja tam jadłem i to jeszcze z mlekiem prosto od krowy, więc wow, jeszcze z taką pianką fajną. Kto nie jadł, niech żałuje. I się jakoś wychowałem i nie narzekam. A teraz to niedługo dzieci nic nie będą mogły jeść, bo będzie niezdrowe. To wam powiem, drodzy rodzice, życie jest niezdrowe. No, pamiętajcie, życie prowadzi do śmierci. Co byście nie mówili, to ja wam to mówię. Pamiętajcie, każdy oddech, każde bicie serca, każde mrugnięcie okiem zbliża was do śmierci. Mnie także. Każdego z nas to czeka. Nieważne, ile zarabiacie pieniędzy, nieważne, czy jesteście bogaci, czy biedni. I tak wszyscy pójdziemy do nieba. W sumie do nieba, no. To akurat w to bym wątpił, ale na pewno każdy zostanie zakopany w ziemi. Prędzej czy później. Nawet jak ktoś się kremuje, czy coś, to też część do urny, część rozsypują na tym. Gdzieś tam i A i tak w całości nie jesteście, że tak powiem, wsypani do urny. Zawsze tam coś zostanie w tym piecu. Czekajcie, bo się zagadałem i miałem wziąć po kartonie. Po kartonie, dobra, to ziemniaki weźmy. Weźmy za dwa kartony weźmy ziemniaków tylko. A co tam? Co tu jeszcze? Tabletki do zmywarki. To będzie wyżej. Weźmy dwa kartony. To jest duże. Dobra, tutaj tego jest. Mimolet znowu. Kurczę, no ten ser to schodzi. Dobra, weźmy dwa kartony. Co tu jeszcze? Tego jest, tego jest, tego jest. Miód, dwa kartony. I dobra, i mamy to. No i mamy godzinę 17. Pyk. Jak ten czas szybko leci, no. I tutaj cyk. Dzień dobry, proszę pani. O, witam Rudą. Niedługo też sobie stanę na kasie. Jeszcze trochę. A, myślałem, że on spada. Czekajcie, a zobaczmy na czwartego kasjera. Hiring. No, niecały 1000 i 50 level sklepu. Dobra, jeszcze na dworzu nastrojowo zrobiło. Tableteczki do zmywarki. Pyk. A tu.
Minimalet. Pyk. No to nie wiem, oni nie rozkładają tych rozpoczętych, tylko zawsze od tych, co na wierzchu. Że tak powiem. Od dupy strony, no, zaczynają rozkładać. Ech. Bądź tu mądry. Jeszcze jeden. A pani to nic nie kupiła? Za drogo, za tanio? Nieuprzejmi sprzedawcy? Dobra, już tak nic nie zamówimy, ale... O, sześciopaki trzeba będzie zamówić. Sześciopaki, sześciopaki. Sobie od razu zróbmy przygotowanie na jutro. Sześciopaki dwa razy. Już 300. Piwo to żółte. Blondy. Dwa. Tu niby wszystko jest. Tu wszystko jest. Sprite 7 Up. Sprite 7 Up. On tu jest. Dobra, dwa kartony. Sprite 7 Up. Tutaj Majones. Dwa kartony. Płatki. Na ten chleb no, nie zmieści się. Dobra, to pomarańczowe plus 150 do umiejętności kucharskich. Jedno można wziąć. Czekajcie, tutaj coś. Albo dobra, nie. Weźmy parmezan. Parmezan weźmy. No. Parmezan, parmezan. Gdzie ty jesteś, parmezan?
Parmezan. Proszę bardzo. No i wiadomo, że już nic nie zamówimy, ale no jeszcze tutaj trochę jest. Weźmy, pozbądźmy się tych pojedynczych okazów, jeśli chodzi o ziemniaki. Będziemy mieli więcej miejsca. Jeszcze tu. Dobra, i lecimy z ziemniakami. Myślę, że wszystkie kartony zejdą. Dobra, zróbmy porządek z tymi ziemniakami, a później zrobimy podsumowanie dnia. Ale najpierw ziemniaki. Bo tak się będziemy z tym bujać i bujać, a ziemniaki wszystkie zejdą jak jeden mąż. No. I dobra, i robimy podsumowanie. I później tak kupimy 6 kartonów ziemniaków, 2 kartony tej pizzy tej nowej i 2 kartony kurczaków. A na razie zobaczmy, jak nam poszło. Dzień 97. 45 klientów było zadowolonych na 66, a 27 musiało oczywiście pomarudzić. Bo za drogo. No to trudno. To nie jest instytucja charytatywna. Ten sklep musi zarabiać. Cieszę się, że nie jest o dolara drożej. No, zarobiliśmy na kasach w dniu dzisiejszym 5146 dolarów 12 centów. Ponad prawie 4700 wydaliśmy na zatowarowanie. Ło. Nic nie ulepszaliśmy. Na razie zbieramy kasę. 140 i 192 odpowiednio wyniosły nasze rachunki. 473 dolary zarobku z dnia dzisiejszego. A jutro startujemy z budżetem 6137 dolarów i 46 centów. No to startujemy z nowym dniem. O, elo pasta spaghetti. Pasta spaghetti poszła do góry. Ona tutaj jest, to jest ta.
Takie niszowe spaghetti. 7,55, czyli 8,5 centów, tak? 8,05. No tak, dobrze. Dobra, odpalamy światełko, zamówionko. I co ja tam mówiłem? 2 chickeny, 6 6 ziemniaków i pizza. Pizza ta cheddar. O. I proszę bardzo. A jak tam tutaj z tym? Dobra, najpierw tam to porozkładamy. Rozkładamy najpierw to, co tutaj jest. Wiecie co, ja może bym tak... Otwieramy sklep, czy nie? Czekajcie, zobaczmy, żeby tutaj jakiś tam nie było jakiegoś przypału, że czegoś tam zabraknie nagle. Dobra, tutaj widzę, że wszystko będzie. Tutaj te cukry, słodkości też są. Tutaj, no tutaj też jest wszystko, kurczaki. Tutaj jest wszystko, no wszystko jest, nawet w dużych ilościach, więc jak tam myślę, że cały dzień przetrawimy na tamtym, a ja podokładam tutaj towar, tylko nie wiem czemu przez magazyn przeszedłem. Czasami tak się zastanawiam. Jak to jest? Byłem w sklepie, a musiałem przejść przez magazyn, żeby wyjść na zewnątrz. O, blondynka jest do picia. Tutaj z pianką, bo już nie ma. To jeszcze jedno na przybicia.
Kurczaczek. Co prawda mrożony, ale zawsze coś. I ten zapsoda. Kolejna blondynka butelkowa. No i już. Na półeczce. O tą pizzę chodziło. O tą, dobra. Kurczaczek. Dobra, jeszcze pizza. Nie wychodzę, latam, biegam. A tu ciągle czegoś brakuje. Czegoś nie ma. Wiecznie zaganiany człowiek. I dobra, ostatnie kartofelki zebrane z ulicy. No i dobra, trzeba znowu zamówienie robić. Mydełko. Bo 4 sztuki zostały. Poczekajcie, nie w tą stronę, tu. Dajmy 2. W sumie papiery też można dać 2. To już nie będę. Duże sushi, no przecież jak ono schodzi, no. Co ja bym dał? Kurde. Dobra, zróbmy to w ten sposób, że tutaj damy. To będzie nad tym, a to jak będzie do samego dołu będzie sushi duże. Wreszcie może przestanie schodzić. I dajmy tego 3.
2, 3, dajmy 4. O. Dajmy 4. I kurczak. Normalnie. I pyk. I było to 6, jest 5. Nic, tylko cię za kieszeń trzymać. Ale dobrze, no. Widać, że interes się kręci. Duże sushi. Tak tu, tu i tu. I zrobiło się nastrojowo, romantycznie. To oznacza, że już zmrok zapada. A, to może być po dwa. Spokojnie, to... Ojejku, ale... To tu? O, i małego sushi nie ma. A pani tak nie chłodno, z tak wieczorową porą, proszę pani. Jak jedna, tak i druga. I trzecia. No tutaj wyjście na ulicę to jest dość ryzykowne, bo tutaj samochody jeżdżą i mają kolizję. Dobra, czy ja tutaj jeszcze zdążę? A jak ja to będzie na jutro? Frytki. Sushi małe dajmy 3. Musaka dajmy 2 razy. Czarna kawa dajmy 2 razy. No. No i już nie zdążymy. Już jest po ptakach. Zielone piwo. Zielone piwo. Proszę bardzo.
A ludzie tutaj jeszcze. Dobra, zaczniemy od chemii. Czy coś tutaj wejdzie? Ten jeszcze... Ile tego mydła, człowieku? Szampony. Tabletki. Może zejdą te cztery. Nie, tabletki nie zejdą. No trudno. Dobra, weźmy prawy. O, jeszcze jeden. Trzeba pomóc chłopakom, bo tutaj będą płakać, że mają ciężką robotę. Zastrajkują i co będzie. Dobra, tutaj zostało 6. O, super. Pyk. I karton do śmieci. I tutaj jeszcze jeden. No, 8,5. Ładny wynik. Dobra, ten karton. Dobra, i ten prawdopodobnie jest pusty. Tak, pusty jest. Dobra, czy ja jeszcze coś tutaj dołożę, czy już nie? Chyba już nie. Dobra, to tutaj jeszcze tylko... O, na noc lody. No i dobra, no i kończymy na dzisiaj. 98 dzień. 66 klientów, 54 było zadowolonych, 13 no, musiał pomarudzić, że za wysokie ceny. 4812 dolarów 75 centów. Taki był utarg na kasach w dniu dzisiejszym. 1862 dolary 84 centy. Tyle wydaliśmy na zatowarowanie. 0 ulepszeń.
Zysk z dnia to jest 2949,91 i na jutro mamy 9087,36 centów. A pytanie do Was. O czym zapomnieliśmy? Napiszcie to w komentarzach. O czym zapomnieliśmy. To jest zadanie dla Was, żeby Was wciągnąć do zabawy. I kończymy na dzisiaj odcinek, także jak się podobało, no to łapka w górę, subik, wsyła komentarze należy do Was. Oczywiście pamiętajcie o pytaniu, o czym zapomnieliśmy. No i co, zapraszam Was na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, hej! Rozwiązanie będzie w następnym odcinku, hej!